Cześć, witaj na moim kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina. To dla mnie ogromna radość gościć Cię tutaj. Jeżeli jest to Twoja pierwsza wizyta na kanale, to mam nadzieję, że Ci się spodoba i będziemy spotykać się częściej. A jeżeli jesteś powracającym widzem lub słuchaczem, to wiedz, że za każdym razem jest to wielka radość i przyjemność spotykać się z Tobą. Dzisiaj zapraszam Was wszystkich na krótkie wiadomości dla Waszego znaku zodiaku na listopad 2022. Kiedy to nagrywam, jest 13 listopada i myślę, że połowa miesiąca jest świetnym czasem właśnie na to, żeby zobaczyć, co u Was słychać i co kosmos i karty chcą Wam przekazać, tak żeby wesprzeć Waszą drogę przez ten miesiąc. I wiadomości będą krótkie, dlatego że w tym zabieganym świecie myślę, że większość z Was woli je dostawać w takiej formie, dlatego w przyszłym tygodniu wrócę do Was jeszcze z dodatkowym tarotem dla Waszego znaku, żeby troszeczkę bardziej zgłębić te wiadomości. A dzisiaj postaram się streścić. Dlatego bez zbędnej zwłoki wszystkie szczegóły, które warto, żebyście jeszcze poznali o tym czytaniu, znajdziecie w opisie pod filmem. A teraz życzę udanego seansu i zapraszam. Kochany wodniku, mam trzy karty dla Ciebie dzisiaj. Pierwsza karta numer 36 mówi o intuicji. Z tą piękną, bogatą, kolorową i oświeconą przede wszystkim głową. Kolejna karta mówi o wizualizowaniu siebie, właściwie dosłownie takim rzutowaniu siebie jak slajd z rzutnika. I trzecia karta na stole dla Ciebie dzisiaj to trójka kielichów. Ja Ci tę kartę jeszcze oczywiście za chwilę będę pokazywać, ale przez te karty jest Ci przypominane, że masz swój własny, wyjątkowy, wewnętrzny głos, który zawsze Cię prowadzi, cały czas, tylko nie zawsze słuchasz. Połącz się ze swoją mądrością. Pozwól sobie na taką wyższą perspektywę, bo kiedy widzisz świat i siebie intuicyjnie, tak jak ta pierwsza karta mówi o intuicji, pozwalasz sobie też uwolnić swoją wyobraźnię, to wtedy to bogactwo właśnie stają się dla ciebie dostępne. Te kolory stają się dla ciebie dostępne. Intuicja i kreatywność to jest bardzo ważne. One pochodzą z tego samego źródła. I my się łączymy z tym źródłem wtedy, kiedy pozwalamy sobie płynąć z rzeką życia, bez stawiania oporu. Kiedy pozwalamy rzeczom dziać się, zwłaszcza wtedy, kiedy nie mamy na nie wpływu, wierząc, że zawsze będziemy w stanie podejmować mądre decyzje, wybory i mądrze nawigować przez to, co się dzieje.
Kreatywna intuicja, która jest nazwą mojego kanału, to nic innego jak wymyślanie pomysłów, rozwiązań, wpadanie wręcz na pomysły, bez angażowania się w świadomy proces myślowy. Tak? Wszystko, co intuicyjne, dzieje się natychmiast, nie wiadomo skąd wręcz. Wizje pojawiają się w najmniej oczekiwanym czasie i miejscu. Tak? Nie wiemy, skąd coś wiemy, nie wiemy w ogóle, nie mamy pojęcia, jak nasz umysł stworzył ten pomysł czy wizję, ale wiemy, że jest prawdziwa lub dobra, że jest właściwa. Tak jak mówiłam, kreatywność i intuicja pochodzą z tego samego źródła i czerpiemy z niego wtedy, kiedy właśnie płyniemy z prądem życia. To, co jest tutaj ważne, to takie przypomnienie dla Ciebie, że wszystko, absolutnie wszystko może być źródłem twórczej stymulacji, takiej kreatywnej inspiracji, jeżeli tylko jesteśmy na to otwarci. I to jest też bardzo ważne, że Twój kreatywny proces jest wyjątkowy, właściwy tylko Tobie, więc nie porównuj się do innych. Śmiało czerp inspirację, ucz się od innych, ale nie porównuj, skup się na swoim projekcie i nie przestawaj. Twoim projektem tutaj myślę, że przede wszystkim jesteś Ty i Twoje życie, z tą wizualizacją siebie, z tym rzutowaniem, czy może dosłownie projektowaniem. Cokolwiek robisz, wizualizujesz, projektujesz, rób to intuicyjnie i angażuj swoją wyobraźnię. Nie bój się dodawać kolorów do swojego projektu, zwłaszcza tych nowych, których mówiłam, że to bogactwo, te kolory stają się dla Ciebie dostępne. Wcześniej nie były, tak? Więc intuicyjnie dodawaj te kolory do swojego projektu czy marzenia i też w pewien sposób przetłumacz tak w cudzysłowie swoje myśli, swoje wyobrażenia, jakieś swoje wierzenia. Przetłumacz to jak ten obraz na rzutniku w pozytywną akcję i z czasem ten docelowy rezultat. Trójka kielichów, która tutaj się pokazuje dalej, to jest karta między innymi przyjaźni, celebrowania, czegoś wartego świętowania. To jest karta spędzania przyjemnie czasu też w bliskim gronie. I właśnie z taką radością i z taką celebracją podejść do tego projektowania siebie. Jakby zaangażuj swoje pozytywne emocje, swoje pasje, miłość, kreatywność. I tutaj na tej karcie trójki kielichów jest studnia na pustyni, studnia pełna wody. To jest tarot Małego Księcia. I to mi mówi, że twoja wyobraźnia, twoja intuicja, też twoje serce, to jest ta studnia, z której możesz czerpać właśnie tą radość, tą pasję, tą miłość do siebie, do swojej wizji, tak bardzo potrzebną właśnie w tym tworzeniu czy projektowaniu. Cokolwiek to jest, bo to się może tyczyć każdej sfery życia, możesz projektować, wizualizować siebie, swoje życie w jakiejkolwiek jego sferze, tak? Ale to, co jest tutaj ważne, jest tą trójką kielichów podkreślone, to bądź swoim przyjacielem.
Spędzaj też czas ze sobą, tak jakbyś spędzała czas z przyjacielem. Radośnie, miło, tak, spokojnie, ale też może z zabawą. Mogą być wygłupy. Cokolwiek, co też podbija Twoją energię. Sprawia, że czujesz się dobrze, tak? Ta trójka kielichów może oznaczać też ponowne połączenie, na przykład z jakimś straconym przyjacielem. I może to ma miejsce dla niektórych z Was, ale jeżeli już, to myślę, że przede wszystkim tym utraconym przyjacielem jesteście Wy sami. To jest taka zachęta do świętowania odzyskanego przyjaciela. W tym projektowaniu siebie też to, co jest ważne, to żebyś uwzględniła, jak chcesz, w jaki sposób chcesz być dla swoich bliskich i przyjaciół, ponieważ to mówi o tym bliskim gronie. Jak widzisz siebie w tym gronie. Doceniaj przyjaciół, którzy towarzyszą Ci w Twojej obecnej przemianie, w Twojej podróży, w Twoim doświadczeniu. I być może dla niektórych z Was w tym procesie też chodzi o Twoją rolę w jakimś właśnie gronie lub nawet być może wspólnocie. I tutaj to zostawiam do Waszej interpretacji. Myślę, że na dzisiaj wystarczy. Za kilka dni spotkamy się, żeby jeszcze sobie spojrzeć w karty tarota. Ja Wam życzę wspaniałej drugiej połowy listopada. Mam nadzieję, że czas spędzony tutaj był dla Was przyjemny. Dbajcie o siebie. Do zobaczenia niedługo.